Dzisiaj chcemy Wam więcej powiedzieć na temat tego, czym jest współuzależnienie. Współuzależnienie w kontekście starości jest często takim tematem, który przychodzi w zapomnienie albo nie chcemy zwracać jakby na to uwagi, a jest to poważny problem. To wiecie co, może od tego zaczniemy, że może wy mi powiecie, czym jest współuzależnienie, co?
Moje życie było poświęcone osobie i kręciło się wokół osoby, która używa, nadużywa alkohol. A mnie w tym nie było, tak? Dopiero jak trafiłam do fachowców, to mi uzmysłowiono, co się ze mną dzieje, jak ja funkcjonuję. No i wtedy miałam zgodę na takie życie już.
Czyli współuzależnienie to jest koncentracja swoich myśli, emocji, wyobrażeń wokół choroby uzależnieniowej swojego najbliższego. Tą osobą może być partner, partnerka, syn albo jakaś inna osoba w otoczeniu, od której jesteśmy zależni. O współuzależnieniu mówimy głównie w kontekście osób dorosłych, które mogą podjąć decyzję o wyjściu z relacji i od tego, żeby móc się uwolnić. W przypadku dzieci, które wychowują się w rodzinie alkoholowej, nie mówimy o współuzależnieniu, dlatego że dzieci nie mają możliwości wyjścia z tej relacji. A pytanie, czym dla Was jeszcze jest współuzależnienie?
I działania, i zachowania, i to, co robimy, ciągle jest w tyle głowy jest ta osoba uzależniona. Że nie funkcjonujemy tak normalnie, jakby to była osoba niezależna, tylko ciągle mamy przy wszystkich decyzjach, jakichś sprawach, które mamy załatwić, ciągle patrzymy pod kątem istnienia tej osoby współuzależnionej.
Gdzieś ten stan e, współuzależnienia jest takim stanem, w którym e, zaczynamy tracić siebie, w którym e, z dnia na dzień coraz bardziej zaczynamy zatracać swoje poczucie wartości, swoje w ogóle istnienie i swoje bycie. Cała nasza energia, cała nasza myśli, wszystko, co się jakby dzieje każdego dnia, koncentrowane jest coraz bardziej wokół osoby uzależnionej. Dlatego sobie myślę, że współuzależnienie po to, żeby szukać w ogóle drogi wyjścia, jest takim momentem w ogóle, w którym jest taka duża potrzeba zobaczenia siebie, zobaczenia, w jaki sposób ja żyję i funkcjonuję, rozpoznania swoich potrzeb, pragnień, swoich marzeń, czy tego, żeby znaleźć jakąś przestrzeń dla siebie, bo to jest chyba takim głównym trudnością osób współuzależnionych, tego, że siebie nie znają, nie widzą i nie mają kontaktu ze sobą. I samo jakby leczenie współuzależnienia w bardzo dużej mierze opiera się właśnie na tym aspekcie. A, zobaczenia, że istnieję, że jestem, ale też takim drugim elementem Terapii współuzależnienia jest kwestia tego, żeby zobaczyć swój realny wpływ na tą sytuację, na ile rzeczywiście jestem w stanie pomóc osobie uzależnionej, a na ile to, żeby pomóc osobie uzależnionej, muszę najpierw wzmocnić siebie i swoją siłą, jakby niezależnie od konsekwencji, które się zadzieją dla osoby uzależnionej, zacząć próbować żyć i funkcjonować.
Nie myśli w ogóle o sobie, siebie nie widzi. Tylko co zrobić, nie, nie, nie po co, co ja mam zrobić, żebym ja się poczuła lepiej, tylko co ja mam zrobić, żeby tamta osoba wyszła z współuzależnienia na przykład. To jest nierealne w ogóle takie podejście.
Państwowa Agencja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych wymienia następujące objawy współuzależnienia. Silna koncentracja myśli, uczuć na zachowaniach alkoholowych osoby pijącej. Szukanie usprawiedliwień dla sytuacji picia. Zaprzeczanie problemowi. Ukrywanie picia przed innymi. Zacieranie śladów. Przejmowanie kontroli nad piciem bliskiej osoby. Próby ograniczania kupowania alkoholu. Wylewanie go. Rozcieńczanie z wodą. Ograniczanie wyjścia osoby pijącej z domu. Przejmowanie odpowiedzialności za zachowania osoby uzależnionej. Spłacanie długów. Kłamanie. Dbanie o higienę i wizerunek pijącego. Przejmowanie za osobę pijącą obowiązków.
Współuzależnienie to nie tylko współuzależnienie od alkoholika, ale też od hazardzisty, od pracoholika, od osoby, która w jakiś sposób jest uzależniona od relacji, czy też od innych jakby rzeczy, nie tylko substancji, ale też tych elementów behawioralnych, które bardzo mocno zaczynają nas zapraszać do takiej spirali myśli, emocji i presji związanej z tym, żeby pomóc tej osobie w wyjściu. I na samym początku sytuacja osoby współuzależnionej bardzo mocno fiksuje się na tym obszarze, co zrobić, żeby pomóc. Aż nagle okazuje się, że w tej pomocy zaczynamy czuć się coraz bardziej bezradni, a nawet swoją samoocenę, swoją wartość zaczynamy bardzo mocno utożsamiać z tym, na ile pomogliśmy, na ile na przykład nasz partner czy partnerka posłuchała się naszej rady, czyli w momencie, kiedy idziemy na jakąś imprezę, spotkanie rodzinne, prosimy o to, żeby partner nie pił i w momencie, kiedy on nie pije i wszystko jest po naszej myśli, osoba współuzależniona często wtedy czuje, że jest coś warta, jest ważna, że partner posłuchał rady i wysłuchał, ale w momencie porażki, kiedy zaczynamy proponować i prosić naszego partnera, syna, męża, żonę o to, żeby nie pił, a ta osoba robi coś innego, to wtedy zaczyna być takie bardzo duże uderzenie, że jestem na tyle nic nie warty, nic nie warta, że nawet mój mąż, mój syn nie słucha tego, co mówię. Pewnie mnie nie kocha, nie jestem tego warta, nie zasługuję na to, nic mi w życiu nie wychodzi. I tak sobie myślę, że ten temat współuzależnienia, on bardzo mocno mm, uderza w samoocenę, w widzenie siebie w taki realistyczny sposób. Tak? Bo tutaj powiedziałem o takim bardzo mocno nierealistycznym obrazie siebie. I tak sobie pomyślałem jeszcze o jednej bardzo ważnej rzeczy, którą potrzebuję powiedzieć odnośnie współuzależnienia, że współuzależnienie to nie jest wspólne z alkoholikiem picie. Bo często jest tak, że osoby, które nie mają do czynienia z tym tematem albo nie znają innych osób współuzależnionych, to często gdzieś automatycznie w momencie, kiedy mówimy o współuzależnieniu, pojawia się taka myśl, że współuzależnienie to wspólne z alkoholikiem picie. Ale najczęściej jest całkowicie odwrotnie, że kwestia bólu, cierpienia, tych negatywnych doświadczeń związanych z życiem z alkoholikiem powoduje, że my nie jesteśmy w stanie w żaden sposób mieć dobrej relacji z alkoholem. Często jesteśmy przeciwnikami, wrogami, osobami, które stronią. Ale oczywiście czasami w niewielu jakby przypadkach zdarza się tak, że osoba, żeby minimalizować konsekwencje picia osoby uzależnionej, postanawia na przykład wylać jakby alkohol albo wypić ten alkohol, żeby osoba uzależniona nie upoiła się tym alkoholem na przykład do nieprzytomności. To ja tak sobie pomyślałem e, trochę o takiej motywacji, dlaczego ludzie nie zgłaszają się na terapię mm, dla osób współuzależnionych. I często jakby tym powodem, o którym słyszę, to jest to, że przychodząc na terapię, psychoterapeuta, terapeuta, grupa będą kazały, czy będą zmuszały mnie do tego, żeby podjąć decyzję o tym, żeby nie być w relacji z osobą uzależnioną. I ja tutaj z tego miejsca chciałbym powiedzieć, że terapia nie służy temu, żeby mówić, czy w jakiś sposób nakazywać komuś podjęcie decyzji o odejściu od osoby uzależnionej, bo na tym nie polega terapia. Terapia polega na tym, że szukamy sposobów na to, żeby odnaleźć się w tej sytuacji i żeby zacząć widzieć tego porcelanowego słonia i próbować coś z nim robić. W momencie, kiedy doświadczamy tych wszystkich konsekwencji, a te konsekwencje to jest i przemoc, i często awantury, które nie mają końca, które trwają do białego rana, to są momenty, kiedy Jesteśmy okradani przez naszą najbliższą osobę z pieniędzy, z środków, kiedy sprzedawane są w mieszkaniu nasze rzeczy, które dla nas mają jakąś taką bardzo ważną wartość, na przykład symboliczną. Ale to są też takie momenty, w których jesteśmy okradani z naszej własnej godności. Bo w momencie, kiedy ktoś na nas krzyczy, kiedy ktoś podnosi rękę, my zaczynamy tracić szacunek do samego siebie. I sobie myślę, że to jest taki moment, w którym często zaczynamy poszukiwać różnego rodzaju wsparcia. Bo sobie myślę, że to nie jest tak, że ktoś ma prawo stosować wobec nas przemoc, czy krzyczeć do, na nas do białego rana. My mamy prawo coś z tym zrobić. Ale ja rozumiem, że niezależnie od tego, ile lat mamy, czy mamy lat trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, to są jedne z najtrudniejszych decyzji. Ale sobie myślę, że są takie miejsca, gdzie przychodzą osoby, które są bohaterami, które w bohaterski sposób zaczynają szukać rozwiązania na to, żeby pomóc nie osobie uzależnionej, ale sobie.
Że to jest wielką zaletą grup wsparcia jest to, że są podobne osoby z podobnymi problemami, już samo to bardzo dużo daje.
Bo też byłam straszona, że, że jak podejmę pewne kroki i odejdę od osoby uzależnionej, to będę sama, tak? Będziesz sama jak twoja matka i to był taki, gdzieś taki miałam wdruk i bardzo się tego bałam, a jednak dzięki moim decyzjom i zmianom postępowania to, to w ogóle się te rzeczy nie spełniły, wręcz stało się inaczej, także bardzo jestem teraz szczęśliwa i też wpływa to na moje zdrowie, bo wiem, że no niestety życie z osobą uzależnioną spowodowało, że choruję na depresję, ale aktualnie radzę sobie, pracuję nad sobą, tak? To jest praca taka do końca życia. Także no, jestem świadoma tego życia, jak, jak przeżyć, tak? Chociaż
Ja zaczynałam od znalezienia pomocy właśnie tej osobie uzależnionej. No i to kompletnie nie wychodziło, bo frustracje narastały, a efektów nie było widać. Byłam w poradni dla, dla rodzin z problemami. Też nie bardzo tam dawałam radę, czy no jeszcze wtedy z mężem, tak? Że damy sobie radę. I to było takie maskowanie problemu. <clears throat> Dopiero kiedy temat jakby uzależnienia zostawiłam z boku, a zajęłam się sobą, no bo we mnie coś też nie, nie grało. Yy, właśnie terapię, praca z psychologiem.
I zaczynałam odkrywać ten świat na nowo w wieku prawie pięćdziesięciu lat. Jak odkryłam to, co jest dobre, też i we mnie, i w świecie, bo świat nie jest tylko czarny czy szary, to zaczęły mi spadać z tego klapki, że nie zajmować się osobą uzależnioną, tylko sobą. To ja mam też jakieś problemy, z którymi nie mogę się podzielić z osobą uzależnioną, bo, no bo mi nie, nie pomoże w tym, tak? Nie, nie ma wdzięku takiego, na który ja czekałam. Tego y, jedności, takiego przytulenia, bliskości, y, porozmawiania o problemach takiego życia codziennego, tylko kręcenie się wokół tej osoby y, uzależnionej.
Jak odkrywałam w trakcie terapii, jaka jestem i dlaczego w tym życiu działy się takie trudne rzeczy, więc nieraz do domu wracałam, mówię, Boże, jaki ty, takich przemyślenia miałam, jaki to jest kosmos, co to się dzieje. Ja, ja zaczęłam czuć y, moje uczucia, nauczyłam się tego, tak? Jak sobie radzić w trudnych sytuacjach. A w ogóle nie wiem, co, to, co się działo w ogóle tak spontanicznie potem wszystko, że nie wiem, i, i, i pieniądze mi się znalazły, i fajne decyzje, co mam zrobić. Takie życiowe, które właśnie wcześniej przed podjęciem terapii to mnie przywalały, <clears throat> no bo nie wierzyłam sama w siebie, tak? Byłam taką bardzo słabą osobą. Co to się stanie, jak, jak powiedzmy, z... <clears throat> przepraszam, zostanę sama i jak sobie poradzę. No ale to, to było w ogóle tylko w, w myślach, w głowie mojej, tak? I to są te objawy, wiem, że ciężkie współuzależnienie, <laughs> że tak powiem, którego wcześniej nie byłam świadoma, tak? Ktoś mi to pokazał, ponazywał i przekonałam się, że to działa, że to trzeba korzystać z takiej pomocy, że dzięki temu można być, przeżyć życie jakościowo o wiele lepiej.
Może teraz siedzisz i oglądasz ten film i zastanawiasz się nad tym, że może warto by było coś zrobić ze swoim życiem, odkryć siebie, odkryć swoje pragnienia, odkryć swoje marzenia i iść ku zmianie, w której to ty będziesz królem, królową swojego życia. Jeżeli masz potrzebę bycia jakby z nami, jesteś z terenu Warszawy, zapraszamy Ciebie na naszą grupę wsparcia, która odbywa się w każdą środę od godziny dziesiątej trzydzieści u nas w fundacji przy ulicy Smolnej. Czas na zmianę jest zawsze dobry i dlatego myślę, że nie ma co czekać na lepszy czas. Czekamy na Ciebie.